Dzień dobry, radca prawny Maciej Grzegorczyk. Ja chciałem się odnieść odnośnie tego, jak ta ustawa o rynku kryptoaktywów ma być wprowadzana i jak my jako kancelarie prawne, bo powiem tak generalnie z rynku, mamy ściągnąć tych przedsiębiorców do Polski. Proszę Państwa, jak przychodzą zagraniczne firmy i polskie tak samo, to pytają o bardzo proste rzeczy, bardzo trywialne. Jak bardzo właśnie restrykcyjna jest ta ustawa i my mówimy, że jest średnio. No musimy to pokazywać, że jest to całkiem w porządku zrobione i nawet nie chodzi o ten możliwość blokowania stron internetowych, bo tutaj się zgadzam z Komisją Nadzoru Finansowego, że to jest potrzebne. Ale to, jak długa jest ta ustawa, to jest jedna rzecz, czego się nie da zaprzeczyć. Litewska ustawa jest dużo, dużo krótsza. Inna sprawa natomiast, pan powiedział o tym, że podatki są niskie i że opłata za nadzór, formalnie wpłata za nadzór również nie musi być wysoka. Pamiętam doskonale rozmowę w Ministerstwie Finansów. Istotne jest to, jak jest to liczone. Liczone jest to od przychodu. To jest naprawdę wyjątkowa konstrukcja, że wpłatę za nadzór liczy się od przychodu. A szanowni państwo, kantory kryptowalut muszą księgować każdą transakcję. Prowadzę również biuro rachunkowe i niestety tak jest, że jeśli się wymienia kryptowaluty na środki płatnicze, to każda transakcja idzie do przychodu. Więc jak ci polscy przedsiębiorcy mają konkurować z zagranicznymi, skoro od każdej transakcji muszą zapłacić do pół procenta, bo to jest maksymalna kwota. Było obiecywane, że w aktach wykonawczych ten problem zostanie wyeliminowany. Projekt został przygotowany, nie został ten problem wyeliminowany. Mam nadzieję jednak, że w przyszłości Ministerstwo Finansów zwróci na, na to uwagę. Tak jak pan poseł powiedział, nie trzeba się oglądać cały czas na przeszłość. Jak może być lepiej w przyszłości? Żeby było lepiej w przyszłości, chciałbym, żeby naprawdę była podstawa ustawowa, żeby dało się zapytać Komisji Nadzoru Finansowego, żeby wystąpić o interpretację. Taką formułę mamy w artykule jedenaście b ustawy o nadzorze nad rynkiem. Niestety takiej podstawy prawnej zabrakło w ustawie o rynku kryptoaktywów, więc ani nie mogę powiedzieć tym zagranicznym i polskim firmom, że mogą wystąpić o interpretację. Tak samo do polskiego fiskusa. Niestety jak występujemy o interpretacje podatkowe, to my musimy wyraźnie oświadczyć, co, czy dane kryptoaktywo to jest waluta wirtualna, czy to nie jest waluta wirtualna. I to są takie trywialne rzeczy, przez które ci zagraniczni, zagraniczni przedsiębiorcy idą w inne jurysdykcje, a polskie firmy kryptowalutowe również szukają, gdzie można gdzie indziej pozyskać te zezwolenie. Mamy teraz szansę, że niektóre giełdy kryptowalut i kantory kryptowalut chcą składać w polskiej jurysdykcji, jurysdykcji wnioski o zezwolenie, więc pozwólmy im to zrobić, żeby nie okazało się tak, że w przyszłości te zezwolenia zostaną pozyskane w Czechach, na Słowenii i innych jurysdykcjach i przez to stracimy znowu kapitał, który będzie w innym kraju. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję za ten bardzo ciekawy głos. W związku z tym oczywiście to jest taka nasza rekomendacja do tego, żeby Państwo się również przygotowywali do debaty nad tym projektem ustawy, który jeszcze nie wpłynął do Sejmu, ale już prace rządowe się kończą.